Program napędza marka Powerbank Energy Drink.
Hubert Maciejewski, dzień dobry. Rozpoczynamy kolejny program z cyklu Tajemniczy Wywiad. Dzisiaj będzie on z gościem, który nie jest już tajemniczy, może był jeszcze przed rokiem. Błażej Skrzeszewski, menedżer Startu Gniezno. Błażej, witam Ciebie serdecznie.
No, witam serdecznie wszystkich fanów.
Błażej, zapytam Ciebie podobnie jak innych, czy Ty wiesz, na co się piszesz, bo przed Tobą dwadzieścia dwa niezwykle trudne pytania.
<laughs> Zobaczymy, mam nadzieję, że wszystko będzie w porządku.
Nie, oczywiście, ani nie jest trudno, ani nie jest strasznie. Pytania są z gatunku tych lekkich. Zobaczymy, jak sobie poradzisz. Słuchaj, czy jesteś gotowy? Czy możemy zaczynać?
Zaczynamy oczywiście.
Proszę bardzo. Na początek, tak jak u każdego, tak u Ciebie, szkoła.
Szkoła. Lubiłem czy rzucałem w nią kamieniami? Ja raczej lubiłem.
Ja, musisz rozwinąć tą odpowiedź. Dlaczego lubiłeś, dlaczego nie rzucałeś kamieniami? Jakim byłeś uczniem oczywiście, jakie miałeś świadectwo?
<laughs> Czyli tak,
My tutaj oczekujemy takiej odpowiedzi.
czyli tak, czyli tak to działa. Nie, nie, bardzo pozytywnie spędzam, wspominam czas spędzony czy też w szkole podstawowej, czy też w szkole średniej, później po szkole średniej. Wydaje mi się, że, że byłem w miarę dobrym e, uczniem. Wiadomo, miałem troszeczkę za uszami, jak i wszyscy, ale myślę, że, że ten czas wspominam bardzo miło i chętnie bym, bym, bym do tego czasu wrócił.
A którą szkołę najmilej wspominasz?
Myślę, że szkołę średnią tutaj, którą kończyłem w Gnieźnie, także fajny okres, e, okres tego młodzieńczego buntu, mnóstwo znajomych, wiadomo, imprezy, także fajny okres.
To jesteś jednym z niewielu, tak tobie zdradzę, chyba że oglądałeś wszystkie programy, które, które mieliśmy, bo większość albo chciała, albo prawie rzucała tymi kamieniami. No ale dobrze. W takim razie mamy kolejne pytanie numer dwa.
To on nauczył mnie najwięcej o żużlu. Myślę, że takich osób było parę, ale na pewno jedną z tych osób jest Rafael Wojciechowski, jest Werosław Kolert z Czech. Tutaj zaskoczę pewnie parę osób, ale jest też to Piotr Żyto, Rafał Dobrucki, którzy byli moimi wykładowcami w Wyższej Szkole Sportu i Turystyki, tam gdzie miałem zaszczyt robić instruktor, papiery instruktora sportu żużlowego, także myślę, że od nich też dosyć sporo się, się dowiedziałem o tym sporcie.
A czego byś się jeszcze chciał? Czego nie wiesz jeszcze o żużlu?
Myślę, że jeszcze bardzo dużo nie wiem i jeszcze bardzo dużo bym, chciałbym się, chciałbym się nauczyć, ale na wszystko przyjdzie czas, bo myślę, że, że człowiek uczy się całe życie w takiej dyscyplinie, w której my tutaj się obracamy i którą kochamy, czyli w speedwayu, to, to człowiek uczy się chyba całe życie, cały czas.
A te żużlowe studia to chyba dopiero przed tobą, tak sobie myślę, prawda? Od kwietnia.
I ja myślę, że to będzie chyba najgorszy <laughs> rok pod względem sportowym w mojej karierze żużlowej, że się tak wyrażę.
Ojej, dlaczego najgorszy pod względem sportowym? My tutaj liczymy, że to będzie bardzo dobry rok pod względem sportowym.
Znaczy, no tak, no najgorszy pod względem no, trudności e, zadania, jakie zostało przedstawione przede mną i przed całą drużyną. Jak najbardziej wierzę w to, że jak i zarówno moja skromna osoba, jak i drużyna sprosta oczekiwaniom przede wszystkim kibiców i, i sponsorów i tutaj wszystkich ludzi związanych ze Speedwayem w Gnieźnie i w całej Polsce.
Dobrze, zanim przejdziemy do trzeciego pytania, Błażej, proszę Ciebie, abyś tylko wziął palec z kamerki, bo chyba delikatnie ją przysłaniasz. O, w tej chwili jest dużo lepiej. Dobrze, pytanie numer trzy, no zdecydowanie bardziej przyjemne. Wchodzimy w sferę marzeń.
Samochód, o którym marzę. No jest mnóstwo takich samochodów, podejrzewam. Parę by się znalazło. Hmm, tak na szybko ja chyba zawsze lubowałem w takich markach jakiś się lobowałem troszeczkę, które odstają od standardów, także myślę, że, że najnowszy typ Mitsubishi Lancera by mi przypadł do gustu.
O, pięknie. I mamy czwóreczkę. No tutaj może to pytanie, <laughs> tak zastanawiam się, czy, czy nie powinniśmy go pominąć, bo Błażej, nie masz za sobą kariery żużlowej. No ale to dobrze, ja może zapytam Ciebie w trochę inny sposób. Powiedz mi, czy Ty może byłeś bliżej, byłeś w marzeniach bliżej tej takiej aktywności typowo żużlowej, no bo wiemy, wiemy, no ci, którzy troszeczkę bardziej się interesują, wiedzą, że Szefujesz żużlowym amatorom, ale powiedz mi, czy chciałeś kiedyś spróbować tej prawdziwej jazdy na żużlu?
Tak, oczywiście, że tak, ale gdzieś tam sprzeciw ze strony rodziny, rodziców gdzieś tam zastopował te moje marzenia i chęci, ale jak najbardziej tak chciałem, chciałem być takim profesjonalnym żużlowcem, chciałem się zapisać do szkółki żużlowej i tą swoją karierę zaczynać, ale gdzieś tam, gdzieś tam brak zgody rodziców i później jakieś inne zawirowania sprawiły, że, że to się nie udało, że zostałem żużlowcem amatorem, ale i tak bardzo się cieszę, bo, bo cały czas na tym motocyklu żużlowym jeżdżę, fakt, że amatorsko, ale kontakt jest i sprawia mi to niesamowitą frajdę i przyjemność.
Mówiąc krótko, liznąłeś dyscypliny, jeśli chodzi o...
Coś no tak.
Dobrze. Kto jest twoim idolem poza żużlowcami?
Ja cały czas jestem rozkochany w sportach motorowych, także wszelkiego rodzaju poza żużlem, czy też rajdy samochodowe, czy, czy, czy motocrossy. Idol, czy idol, czy może idol to za dużo powiedziane, taka, taki człowiek, legenda, który też dużo zrobił dla motorsportu, którego podziwiałem, to tragicznie zmarły Ayrton Senna, kierowca wyścigowy Formuły jeden.
Też go miło wspominam bardzo. Tutaj pełna zgoda. Pytanie numer sześć.
Ulubione wakacje, leżenie na plaży czy kręcenie się wokoło i szukanie zajęć. Ulubione wakacje, no ja preferuję te, <laughs> te ciepłe wakacje gdzieś pod palmą. Mam, mam takie jedno swoje ulubione miejsce z rodziną, to jest Riviera Turecka i tam dosyć staramy się co roku się udać do Turcji i jak najbardziej raczej tak aktywnie też wolimy spędzać czas, czyli gdzieś tam coś zwiedzić, leżenie na plaży też, ale, ale, ale bardziej taki aktywny wypoczynek, czyli, czyli zwiedzanie.
To ja jeszcze dopytam Ciebie, jeśli chodzi o to pytanie, ale to jest cały czas ten sam kierunek? Pytam, bo niektórzy się dziwią czasem, a znam właśnie kilka osób, które jeżdżą często właśnie w tą samą destynację. Czy wy właśnie preferujecie to jedno sprawdzone miejsce?
To znaczy, no, wiele lat już byliśmy w tej Turcji, a Riviera Turecka jest bardzo duża, także od Antalii po Alanię to jest, jest, jest mnóstwo tych kurortów, także jeszcze wszystkich nie zwiedziliśmy i jakoś ten kierunek nam przypadł do gustu i, i, i po prostu powielamy ten scenariusz i jesteśmy bardzo zadowoleni z tego kierunku.
Dobra.
Praca przy motocyklu. Wszystko chcę sam dojrzeć, czy zostawiam te rzeczy mechanikowi?
Tu oczywiście to pytanie też może jest jak takie nie do końca skrojone pod ciebie, no ale chciałbym, żebyś nieco odsłonił troszkę tych kwestii, jak u ciebie z tą pracą przy motocyklu wygląda.
Miałem przyjemność w swoim życiu, czy też w swojej karierze związanej z żużlem, możliwość poznać paru mechaników, z którym, a jednym z nich, z naszym mechanikiem, panem Leszkiem Klubowym, panem Leszkiem Stefakiewiczem, znamy się również poza żużlem i wbrew pozorom troszkę tych, tych rzeczy mnie nie nauczył, także coś niecoś przy tym motocyklu żużlowym potrafię zrobić, o dziwo, jakby ludzie o tym nie wiedzieli. Oczywiście nie zajmuję się sprawami silnikowymi, czyli tam nie jestem w stanie zrobić żadnego silniku serwisa, serwisu silnika żużlowego, ale sam posiadam motocykle żużlowe, na których jeżdżę, przy których dosyć sporo rzeczy wykonuję samemu, czyli jakieś tam skręcenie ram przed sezonem, czy też po sezonie, proste rzeczy typu wymiana zębatek na zawodach i, i takie serwisowe, techniczne rzeczy. Pan Leszek Stefankiewicz mnie nauczył i myślę, że dosyć dobrze sobie z tym radzę.
No dobrze, no to coś się dowiedzieliśmy w tej kwestii także. Najlepszy przyjaciel z toru.
No to ja znowu tutaj muszę się niestety skupiać na tym żużlu amatorskim i, i dla, dla kibiców, tutaj fanów czarnego sportu ligowego z Gniezna, no ta, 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 ta postać będzie anonimowa. Jest parę takich osób, ale chyba na takim największym to jest taki żużlowiec amator Krzysztof Urban z klubu Old Boys Speedway Club Bydgoszcz, żużlowiec amator, taki mój największy przyjaciel z tego toru żużlowego, ale amatorskiego, tak bym to, to nazwał.
Dobrze, dziewiątka. Co poza żużlem? Może tak byśmy to pytanie dla ciebie ułożyli.
Co poza żużlem? Tak naprawdę no, poza żużlem i, i jakby tym motosportem całym, no to co chciałbym robić po skończonej karierze? No jeśli będzie mnie na to stać, to tylko chyba i wyłącznie podróże, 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 jeszcze raz podróże z rodziną, zwiedzanie świata, także to taka moja druga pasja.
I to są dobrze zainwestowane pieniądze, tutaj się zgadzam.
Pytanie numer dziesięć.
O Jezus, gotowanie. Lubię, jestem nawet niezłym, czy nie dotykam nawet czajnika? No tutaj moja żona to nie będzie zadowolona pewnie, ale nie dotykam nawet czajnika. Niestety jestem antytalenciem kulinarnym. Lubię <laughs> jeść, ale przypalam nawet wodę na kawę czy herbatę, <laughs> także kiepsko z tymi sprawami.
Ale to tak rzeczywiście jest, że żona wyjeżdża bądź znika na chwilę i kompletnie jesteś uzależniony od cateringu?
Tak, jest problem pod każdym względem. No, jakąś tylko kanapkę, aż wstyd się może przyznać, ale, ale no tak jest.
No dobrze. Co tutaj mamy dalej? Przeskoczyło nam o jedno. Moda, moda.
Moda. Lubię być dobrze ubrany, czy nie obchodzi mnie to wcale? No tutaj też ciężko mi odpowiedzieć na to pytanie, to by trzeba było zapytać się na je, mojej małżonki i jakichś moich znajomych, czy, czy, czy chodzę <laughs> dobrze ubrany, czy nie, ale tak naprawdę no, nie robi to dla mnie jakiejś większej różnicy. No, lubię się czuć komfortowo, po prostu w ciuchach, mnie, wydaje mi się, jak większość ludzi, a to, czy, to, czy jestem ubrany dobrze, czy, czy modnie, to, to raczej zostawiam dla, dla <laughs> osób postronnych, żeby to ocenili. Ja się, ja się w, swojej, w swoich ciuchach czuję dobrze i, i to jest chyba najważniejsze dla mnie.
No to ja w takim razie może dopytam Ciebie, może tak troszkę doprecyzuję to pytanie. Powiedz w takim razie, czy zwracasz uwagę na metki?
<laughs> Nie, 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 raczej chyba nie.
No i ciebie złapałem.
<laughs> Pomińmy to pytanie, przejdźmy do kolejnego.
Dobrze. Ale nie, no już tak mówiąc całkiem serio, czy, czy lubisz sobie sprawdzić i dla Ciebie ma znaczenie to, czy ubiór jest markowy, czy niemarkowy, bo te odpowiedzi, które usłyszeliśmy od zawodników, one są rzeczywiście skrajnie różne. Jedni mówią, że absolutnie nie mają, nie mają żadnych oporów, żeby kupić najtańszy ciuch, a inni, no nie będę zdradzał oczywiście, co padło w innych odpowiedziach, ale czy dla Ciebie ma jakieś to znaczenie?
Podobnie odpowiem tak jak zawodnicy, że nie ma dla mnie to problemu, czy chodzę w ciuchach niemarkowych, czy w markowych, chociaż no, no nie ukrywam, że gdzieś tam snobistycznie, jak, jak, jak większość lubi, jak większość ludzi, no lubi jakieś tam markowe ciuchy, ale, ale bez przesady.
Dobrze, zostawiamy modę i przejdźmy do diety.
Dieta lubię i stosuję. Czy najlepszym warzywem dla mnie jest podwójny burger? No tutaj niestety, niestety też jest najlepszą dietą dla mnie jest ten podwójny burger. No, jestem kawał chłopa, że się tak wyrażę, lubię zjeść, lubię dużo zjeść i dobrze, więc jak najbardziej podwójny burger jest wskazany.
Ale co, co cierpisz, jeżeli żona by tobie zaserwowała przez tydzień no, jakieś takie właśnie dietetyczno-wegańskie potrawy?
Nie, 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 zjem jak najbardziej, to nie jest dla mnie problem. Do, do tych mięsnych potraw jak najbardziej zjadam dużą ilość warzyw, lubię warzywa, ale jeśli miałbym wybrać, no to, to, to byłby raczej ten burger.
Dobra.
Przed meczem jestem totalnie skupiony, czy trochę szaleństwa nie zaszkodzi? Nie, ja raczej wydaje mi się z, z mojej perspektywy, że jestem totalnie skupiony przed meczem i w trakcie trwania meczu i zawodów i staram się być skoncentrowany tylko na tym, co się dzieje w trakcie zawodów, w parkingu. Staram się totalnie wyłączyć i, i, i myśleć tylko o, o tym meczu, o danych zawodach. Także tak to wygląda.
Mhm. A będziesz próbował, nie wiem, nie wiem jak to nazwać do końca może, ale zawodnikom jakąś swoją filozofię przekazać, jeśli chodzi o, chociaż no, trudno być może zawodnikom, którzy są w pełni zawodowcami, jakieś, jakieś rzeczy przekazywać, ale powiedz mi, chciałbyś jakiś taki, nie wiem, drill, tak to nazwijmy, zachować przed samym, przed samym meczem?
Myślę, że to jest sprawa dość skomplikowana. Wydaje mi się, że każdy szkoleniowiec, menadżer czy, czy też trener no, ma jakieś swoje zasady, które chciałby wprowadzić. Ja również, oczywiście, jak najbardziej też tak, z racji tego, że, że wcześniej przez prawie dwadzieścia lat byłem funkcjonariuszem publicznym, byłem żołnierzem zawodowym, czyli gdzieś ma jakby ta dyscyplina i szacunek, mam gdzieś to zakodowane z tej poprzedniej pracy i mam nadzieję, że w takiej luźniejszej formie jak najbardziej też uda się to wprowadzić w naszej drużynie. Ja myślę, że, że ta nasza drużyna to w większości to zawodnicy już dosyć doświadczeni, czy w osobach naszego kapitana, czy też Oskara Pfeiffera, czy obcokrajowców. Także myślę, że, że taki soft, soft drill wojskowy <laughs> jak najbardziej uda się wprowadzić i wszyscy będą zadowoleni. Tak myślę.
Spójrzmy, co nam czternaste pytanie przyniesie.
Komentarze w sieci. Zwykle czytam, czy nie interesują mnie.
Błażej nam zniknął przez chwilę.
Momencik, szukam.
O, już jestem, przepraszam. Komentarze w sieci. Zwykle czytam, czy nie interesują mnie. Staram się nie czytać, powiem szczerze, ale no czasami jest to nieuniknione, jak się gdzieś tam przegląda media społecznościowe, czy też portale sportowe i, i gdzieś tam mimo siły takiej jakiejś wewnętrznej, która mówi nie wiem, nie czytaj, tam nie wchodź w ten artykuł, nie klikaj, no to gdzieś tam czasami się wyłamie i, i klikam. Jeśli oczywiście to są komentarze pochlebne odnośnie dyscypliny i drużyny i tego wszystkiego, no to jest fajnie, ale no wiadomo, zdarzają się te komentarze bardziej słabsze, roszczeniowe, czy też uderzające w naszą drużynę, czy też pewnie w moją osobę będą takie i trzeba się też z tym zmierzyć i trzeba mieć do tego dystans po prostu, do tego, do tych złych i do tych dobrych. Najlepszy mecz w karierze, no to też dla mnie jest takie pytanie dwujakie, no bo dwojak, no.
Zdecydowanie, no zdecydowanie tutaj musimy jakby zostać, zostać w sferze żużla amatorskiego, ale powiedz mi, czy jest za tobą taki występ, który jakoś szczególnie pamiętasz, czy może on sam w sobie był jakiś ciekawy dla ciebie?
Nie, no myślę, że w tej karierze, to dosyć kolokwialnie mocno powiedzieć, żużlowca amatora, no wiadomo, jest to pierwsze podium gdzieś tam, nie, w zawodach amatorskich, gdzie, gdzie udało mi się stanąć na podium, a gdzieś tam w tym żużlu profesjonalnym, profesjonalnym, no to myślę, że gdzieś ten zeszłoroczny medal w Czechach, który zdobyła drużyna, którą miałem zaszczyt gdzieś tam poprowadzić, no to też był taki dosyć miły moment w, w mojej gdzieś tam karierze menadżersko, tam szkoleniowej. Tak bym to, to, to ujął, to było dosyć, dosyć fajny moment.
Dobrze. No i tutaj też oczywiście dywagujemy sobie. <laughs> Zdobywasz Mistrzostwo Świata. Nie wiem, czy w żużlu amatorskim, ale może przyjmijmy, że to jest klasyczny żużel.
Co robię nas- No, co robię następnego dnia? Odsypiam, bo myślę, że gdybym zdobył takie, abstrahuję, takie mistrzostwo świata, to byłoby to e, tak stresujące i wyczerpujące i fizycznie, i psychicznie, że myślę, że następnego dnia bym odsypiał, tak, tak, tak po prostu <laughs> z przymrużeniem oka to, to powiem.
Tylko, tylko, tylko byś odsypiał po dużym wysiłku?
No ja już to, <laughs> resztę można sobie dopowiedzieć, już nie chciałem być prosty.
Tak jest, tak jest. No trzeba być szczerym oczywiście, tak? Pewnie ból głowy jakiś mały by był, ale oczywiście jest to zrozumiałe. No i tutaj dalej.
No jest.
Ciekawa kwestia. No właśnie.
Tu ciekawie. Tu ciekawie.
Tutaj z tym, z tym pytaniem rzeczywiście <laughs> wielu ma problem i tak sobie myślę, że wielu gdzieś tam lawiruje. No jestem ciekaw, jak ty odpowiesz.
Koledzy kupują mi bilet lotniczy do Las Vegas, żona mówi po moim trupie, co robisz? Co robię? No nie wiem, może to się jakoś wytnie, albo żona akurat pominie ten pytanie numer siedemnaście, to ja powiem tak, lecę do Vegas i to, co robię w Vegas, zostaje w Vegas.
No tak, takie jest powiedzenie rzeczywiście. Czyli lecisz, czyli mówiąc krótko, lecisz, lecisz i się dobrze bawisz. No i dobrze, no i dobrze.
Dokładnie.
Pytanie osiemnaste. Największy brutal na torze i tutaj też jest takie pytanie, które jakby no nie do końca jest pasujące do ciebie, bo przecież wiemy, że w żużlu amatorskim no nie ma chyba takich sytuacji, Błażej, prawda?
No, nie ma. Nie, nie, dokładnie nie ma, nie ma, nie ma tych brutali. Wiadomo, że to środowisko jest małe, hermetyczne, wąskie i wszyscy raczej robią, bawią się w ten żużel amatorski, to jest zabawa, nie można tego porównywać z żużlem profesjonalnym, także raczej takich nie ma. A w żużlu profesjonalnym no gdzieś tam paru takich zawodników jest, gdzieś tam e, jako, jako kibic i jako gdzieś tam e, osoba, która jest przy tym sporcie i to no, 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 no nie wiem, no, dla mnie zawsze takim e, może nie tyle brutalem, co, co, co zawodnikiem, który miał taką mega wielką charyzmę i, i jeździ jak jeździ, no gdzieś tam jest ten Nicki Pedersen, wiadomo, nie?
To usłyszałem a propos Nickiego Pedersena od jednego z zawodników, że on nie jest brutalem, on po prostu ma taki styl jazdy. Nie wiem, czy ty się z tym...
A, no każdy, każdy to nazywa inaczej, wiadomo, nie?
Dobrze. Trzy do końca. Najgłupsze pytanie od dziennikarza i tutaj, i tutaj Błażej, ja bym też troszeczkę to pytanie zmodyfikował, bo ty, te pytania pewnie dopiero są przed tobą, prawda?
No. Dobra, to ja na pytanie numer dziewiętnaście nie odpowiem, bo no nie, nie ma dla mnie takiego pytania.
Tak, no tak.
No.
No do tej pory.
Każdy ma prawo pytać, każdy ma prawo pytać i, i żądać w jakiś sposób odpowiedzi od, od tej osoby, której zadaje pytania, a tym bardziej dziennikarz i, i trzeba to uszanować, gdyż jest to dziennikarza praca. Wiadomo, że pytania są niewygodne, ale, ale szacunek i takt w stosunku do zadającego pytanie po prostu mówi, żeby na te pytanie odpowiedzieć, nawet jeśli jest ono niekomfortowe dla, dla tego, który te pytanie miał zadane. No tak to wygląda.
Ale powiedz, bo ty chyba nie masz problemu z kontaktami z dziennikarzami. Jesteś dosyć taki, taki, taki no wygadany, komunikatywny, bym powiedział, prawda? Chyba, chyba tutaj nie będzie stresu.
No, zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy po, po paru kolejkach albo po sezonie, jak to będzie wyglądać, ale na tę chwilę jakoś nie mam z tym problemów. Jestem, wydaje mi się, osobą otwartą i, i, i z każdym jak najbardziej, jeśli tylko i wyłącznie będę miał chwilę czasu, jestem w stanie porozmawiać, wymienić poglądy, także tak to wygląda.
No oczywiście dobre wyniki skłaniają ku chętnej rozmowie, a w innej sytuacji niekoniecznie, ale dobrze. Miejmy nadzieję, że tylko będzie tych pierwszych okazji jak najwięcej. Najzabawniejsza sytuacja na torze lub w parkingu. Macie jakieś jako, jako amatorzy?
Tak, no to, to wbrew pozorom Jest chyba nawet więcej tego niż w żużlu, niż w żużlu tym zawodowym profesjonalnym, bo wiadomo, w żużlu amatorskim jest to zabawa, show, ludzie się tym bawią i, i myślę, że tych sytuacji było dużo, dużo więcej niż w takim profesjonalnym żużlu. No, różne rodzaje, nie wiem, z nieodpalającymi motocyklami, gasnącymi gdzieś tam e, żużlowcy amatorzy, no są to bardziej słusznej wagi niż żużlowcy profesjonalni, raczej to jest w drugą stronę, że są bardziej przy kości, także nie, niepodopinane kewlary, za małe, cia- za małe kaski, za ciasne rękawiczki, defektujące motocykle, także mnóstwo tego by było, zdecydowanie dużo więcej i, i wiele, wiele śmiesznych rzeczy.
Przedostatnie.
Czego nigdy w życiu bym nie zrobił? O Jezus, to jest bardzo ciężkie pytanie. Nie wiem, jak odpowiadali moi poprzednicy na to pytanie.
No wiesz co, oczywiście nie pytamy tutaj o takie jakieś skrajne życiowe historie, które są oczywiste. Bardziej bym się skupił tutaj na takich, no ja ciebie też nie chcę naprowadzać oczywiście to, jak inni odpowiadali, ale no jest coś, czego się, nie wiem, boisz, brzydzisz.
No jest parę takich rzeczy, podejrzewam, jak, jak, jak każdy człowiek ma jakieś tam swoje hmm, gdzieś tam hamulce, które go blokują w pewnych rzeczach. Ja tak odpowiem wymijająco, że nigdy nie chciałbym zrobić nikomu żadnej krzywdy, tak bym to ujął. Czy też fizycznej, czy też ze strony psychicznej, tego się trzymają.
Dobrze.
<laughs> Do you speak English a little bit? Yes, a little bit, mate. <laughs>
Ale jesteś sprytny, bo od razu odpowiedziałeś po angielsku, bo tutaj często każdy się rozpędza i mówi po polsku.
Tak.
No do...
Troszeczkę, troszeczkę mówię, myślę, że komunikatywnie na tyle, żeby, żeby gdzieś tam konwersację z tymi zawodnikami móc prowadzić taką luźną, spokojną w trakcie zawodów czy poza zawodami, także mi się wydaje, że, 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 że na tyle to sobie radzę z tym angielskim.
Nie będzie.
Chciałbym, chciałbym, chciałbym więcej, lepiej mówić po angielsku, ale mi się wydaje, że to z czasem też, też przyjdzie.
Nie będzie. No tak, mieliście już okazję spotkać się z zawodnikami nieraz, więc nie było żadnych problemów, rozumiem, tej natury.
Nie, nie, nie.
No dobrze. Słuchaj, no dobrnęliśmy w takim razie do brzegu. dwadzieścia dwa pytania za nami, za tobą.
Ciężko, daliśmy, ciężko było, ale daliśmy radę.
Jak było?
<laughs>
Dobrze, to taki przedsmak tego, co, co przed nami, jeszcze trochę. Błażej, dziękuję Tobie bardzo za wspólnie spędzony czas. To był kolejny program z cyklu Tajemniczy Wywiad. Dziękujemy za uwagę i pozdrawiamy.
Dzięki wielkie, pozdrowienia dla wszystkich fanów czarnego sportu ze stolicy i z całej Polski. Pozdrowienia wielkie.
Do zobaczenia.
Sponsorem programu jest Hilgas, hurtowa i detaliczna sprzedaż paliw.